Cześć, witajcie na moim kanale. Po krótkiej przerwie zakupiłem dwie zdrapeczki. Wkład to 20 zł. I mamy tutaj ekstra linię z numerem 5 i krzyżóweczkę XXL z numerem 16. Dawno nie drapałem, nie wiem, czy tydzień minął. Trochę przerwy, no ale dzisiaj już nie mogłem się powstrzymać, jak przechodziłem obok kolektury, mówię, no za te dwie dyszki mogę wziąć, zobaczymy, czy po przerwie coś wpadnie, czy nie. Na razie w liniach nie ma nic. W krzyżówce mamy rum w pierwszej i to tyle. No to co, to lecimy z liniami. Ups, o, bo coś. Lecimy z liniami. No i co, drapiemy. <clears throat> Tak mówię, muszę coś nagrać, bo żebym się przypomniał, że jestem. <laughs> Czapeczka. Mamy czapeczkę. I tu mamy czapeczkę. Lato minęło. Zrobił się chłód. Dzisiaj 1 września. Okulary. Od poniedziałku dzieci do szkoły i się zacznie znowu szara rzeczywistość. Lato zdecydowanie za szybko mija. Znowu to zimno, nienawidzę zimna. Tak człowiek sobie wyjechał gdzieś nad jeziorko, posiedział, a tak Łódź, nie ma nic. Łódź, Łódź. Gdzie my tu mamy Łódź jeszcze? No, nie ma. I mamy krzesełeczko, czyli leżak. Leżak jest tutaj.
I co? Widzę, że niedobrze się już układa to wszystko z symbolami. Słoneczko. Czy mamy słoneczko? No mamy na niebie. Świeci dzisiaj od rana. Trochę się poprawia pogoda. Na jakiś czas ma się poprawić. Nawet ciepło ma być. Popcorn. To jeszcze były okulary. Popcorn. No nie układa się to zbytnio dobrze. Już widzę po symbolach, że ciężko będzie, ciężko coś tu wyhaczyć. Piłka. Aha, no właśnie. Piłka. I parasol. Dzisiaj niepotrzebny. Tu jeszcze czapeczka była, tak? Tak. Ach, tu jeszcze, no. Ja go mijam. No to czyli teraz będą pustaki. Klucz nie ma. Nie jest tu. Arbuz. No to te znaczki, co nic nie dają. No i będzie łyżwa. Motyl, którego nie ma. <clears throat> No. D, C, E. No niestety ekstra linie przegrały. Cała nadzieja w krzyżówce. No bo zaczniemy od zera. L. Czy my mamy tu L? Tutaj mamy L. Byliśmy na bliźniakach minioną niedzielę. Pogoda trochę nie dopisała, padało, ale ogólnie fajnie. Nie było źle. Filmik nagrałem, wrzuciłem, kto tam nie widział jeszcze, to może sobie wejść zobaczyć.
Na koncercie nie zostaliśmy, bo po prostu po pierwsze przemokliśmy, padało, dzieci już zmarzły potem, a po drugie <clears throat> jakoś wideo do mnie nie przemawia ten zespół. Nie znam piosenek w ogóle i tak nas to zniechęciło trochę. By był coś innego, to może byśmy zostali. Puli powstało pierwsze słowo. I tutaj i. No dobra, nie ma nic. Lecimy następne, co tam? D. Literka D. L było? Już było. Czyli A nie będzie. L, U, L, D. Człowiek się gubi. D. Wszystko na ten temat. Tu jeszcze jest D. Dobra. Lecimy dalej. Literka W. W pierwszej nie ma. Tu jest W. Czyli mamy BMW, drugie słowo. <clears throat> Brakuje jednego. To chociażby zwrotu W. Koniec. Dobra. J. Moja ulubiona. J. Pierwszej nie widzę. Chyba że coś przeoczyłem. J. I J. No. To na tyle. Literka T. T, czyli A nie będzie, bo już nie ma szans. T. Interesuje nas właśnie ta krzyżóweczka, tu druga, bo są dwa słowa. Ale nie widzę tu, żeby coś się zanosiło, bo A to właśnie kluczowe A. Nie no, za dużo wyrazów by powstało, nie ma szans. Y.
Tu jest tylko jedno słowo. A tu mamy jakieś y w ogóle? Nie mamy. Y, y i co? I nic. I zostały dwie literki. Literka E. Już tak nie będzie. Tu powstał step. Ale to już nic nie da. Teraz by się F przydało, którego na pewno nie będzie. Będzie O. O albo N. H by się przydało. Tu jeszcze D było. Ach. No i ostatnia O, tak jak mówiłem. Czyli klapa. Ach, jej, jej. I po przerwie znowu 0. Klomp, który pierwsze dopiero tutaj, także kiszka. Krupniok po śląsku 40. A my mamy EC. Dziękujemy. Także no, nic to nie przyniosło. Kolejne 0. Nie, to jest. Dobra. To są zdrapki, wiadomo. Nie brałem jakieś numery, po prostu pani mi wydała. Tak jak leciało. Się zdarzyły takie i takie były puste. No dobra. Ja biorę się dzisiaj za ogórki, bo jeszcze mamy w ogrodzie ogórków tyle, że muszę dzisiaj coś tam porobić. Basia mi nawiozła. Wchodzę w kuchnię. I co? Nie wiem, kiedy się spotkamy na drapaniu. Kiedyś tam się spotkamy. Dziękuję wszystkim za komentarze, subskrypcje i lajki. Kto jeszcze nie widział zlotu bliźniaków w Czarnkowie, może wejść sobie w film, popatrzeć. Było fajnie, chociaż deszczowo się potem zrobiło. Na początku jeszcze nie padało, ale potem już pogoda nas nie rozpieszczała. Dobra, dziękuję wszystkim. Miłego dnia. Pozdrawiam serdecznie. Do następnego. Trzymajcie się. Cześć.